Siemano, siemano, witam was dzisiaj na Casehugu i w tym odcinku spróbujemy sobie wydropić jakiegoś drogiego skina typu, nie wiem, Howl, może to będzie Dragon Lore, nie wiem, zobaczymy, tak zostańcie gości do końca. W tym odcinku poznacie wyniki na skina z poprzedniego odcinka z Casehuga, jaki będzie nowy skin do wygrania. No i widzowie, cały czas trwa rozdanie na kosę, w którym udział bierze tylko 19 osób. Wystarczy wpłacić minimum 10 zł z moim kodem i samo was dołączy do konkursu, nic nie musicie klikać. Oczywiście widzowie, kosa się może wylosować w każdym momencie, więc jest to totalnie losowe. W każdym momencie to ty możesz wygrać. Mój kodzik to Starmii przez 2 i oprócz tego, że macie do wygrania taką kostkę, no to jeszcze do końca miesiąca, do 30 stycznia trwa promocja, że macie aż 20% przy doładowaniu. Czy jak sobie wpłacacie na przykład 10 zł na konkurs, to dostajecie darmowe 2 zł. Albo jak wpłacacie stówę, to macie darmowe 2 dychy, więc to naprawdę spoko opcja. Ja nie przedłużam, tylko rozpocznę pierwszą bitwę, albo nie. Rozpocznę pierwsze otwarcie skrzynki, bo musimy sobie znaleźć skrzynkę, w której będą jakieś takie droższe, słuchajcie, itemy. Zobaczymy sobie cenowo odgórnie, że tak powiem. Zobaczymy, czy w Countersnocie jest coś. No jest, coś jest, coś jest, coś w sumie. Ale to nie jest coś, co chciałbym trafić. Zobaczymy sobie na przykład w Piglocie. Czy w Piglocie coś jest. No jest Pandora. Jest Pandora za 28 koła, ale to wciąż nie jest to, co ja bym chciał trafić. A na przykład w takiej skrzyneczce coś będzie? Jest Meduska. Dobra, Gungnir w sensie. Dobra, czyli dzisiaj polujemy na Gungnira. O kurde, 5000 zł za jedną sztukę. Dobra, spróbujemy sobie na razie otworzyć tak 5 sztuk bez, że tak powiem, Jokerka. No i zaraz przejdziemy. Uuu. No i to jest profit. I dobra, i teraz sobie pozwolimy, żeby otworzyć raz na Jokerze. Ty, nie, dobra, co ja zrobiłem? Prawie otworzyłem 5 razy na Jokerze, nawet mnie na to nie stać oczywiście. Ale otwieramy sobie raz i proszę państwa, moi drodzy, Karambit Fade, to będzie profit. 13 koła, dobra, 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 dobra. Mamy już 21, co? Ej, dobra, to może jeszcze raz sobie otworzymy. I będzie Gungnir. Oj, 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 no Gungnirka nie będzie. Ale 2000 plecy, w takim razie raz jeszcze, jedna szansa, jeszcze jedna szansa. Oj, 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 i tu będzie w plecy. I tu będzie mocno w plecy. Dobra, do 3 razy sztuka. Może teraz to się opłaci. Niestety straciliśmy cały profit, który wydropiliśmy z Karambita Fade'a. Ale mamy teraz, no 2000 w plecy, to jest bardzo dużo. Dobra, ostatni raz. Powiem tak, miałem tego nie robić już, ale zrobię... Oj, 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 tragedia, tragedia. Czy ja sobie mogę tutaj coś sprzedać? Tak, sprzedam sobie 2 razy Fade'a, którego wczoraj dropnęliśmy. No i sporządzimy sobie teraz bitewkę. No powiem tak, straciliśmy. Dużo straciliśmy po tym, jak wygraliśmy, dlatego teraz stracimy sobie jakąś bitewkę. Dajemy sam tryb Joker, ceny najwyższe, no bo chcemy dropnąć jakiegoś droższego skina. Ajej, co mamy tutaj ze skrzynki damy? Damy sobie Isamu, damy sobie tą, damy sobie tą, damy sobie tą. No to się robi już cena kolosalna. Dobra, bez tego. Pierwsza taka bitwa. 5 skrzyneczek, 7600 zł. Jak ja to przegram, to będę naprawdę bardzo smutny, nie? Będę naprawdę bardzo, ale to bardzo smutny. Chyba że wydropię jakiegoś drogiego naprawdę skina, no to już taki smutny nie będę, nie?
Okej, sytuacja wygląda tak, no to jestem trochę smutny, jestem trochę smutny. Oj, teraz jestem bardzo smutny. 4000 chłop trafił. Daj mi tutaj coś, daj mi tutaj coś drogiego. No kurde, nie gadaj, że ja to przegram. Co jest grane? Przegrywam to. Patrzcie, tu nawet nic droższego nie wyleciało w tej bitewce. Dobra, powiem tak, wymienimy sobie to. To sobie od razu sprzedamy i sporządzimy sobie teraz bitewkę all in. I jak tutaj teraz mi nic nie odda, no to widzę, będzie tragedia. Będzie naprawdę duża tragedia. Tak, tak, tak i tak. Dobra, jedziemy w taki sposób. 4 skrzynki. Na dwóch graczy sobie to zostawimy. Mamy, kurde, naprawdę nie wiem, czy sporą, czy małą szansę na wygranie, ale musi nam polecić po prostu coś drogie. O nie. 10 tysięcy AWP The Prince. Dla Bota Forsa. 6 tysięcy dla nas. I ostatnia skrzynka, uwaga, Max Win jakiś dla mnie. 4000 dla nas. Patrz, jak mi mało brakło! Ej, i to by była już cena jakiejś AWP Meduzy, nie? Co najmniej. Dobra, dobra wariaty. Bierzemy sobie ostatni film z Casehugga i spośród komentarzy, uwaga, uwaga, 92 wygrywa sobie Ghost Star. Gratulacje, wariacie, spełniasz warunki, zgłoś się do mnie na Discordzie. Masz na to 24 godziny. A wy zaraz poznacie, jakiego skina możecie wygrać w tym materiale, ale zanim to <sighs> trzeba będzie coś sprzedać. Powiem tak. Robimy ostatnią taką grubą bitwę, bo za dużo dzisiaj straciliśmy. W tamtym odcinku wczorajszym strasznie dużo wygraliśmy, a teraz strasznie dużo straciliśmy i powiem wam tak, ja sobie tutaj na szybko jeszcze zresetuję kamereczkę. Dobra, jedziemy i damy Sushi Master, damy sobie Isamu, Pompa Team, Magma, Golden i to jest ode mnie wszystko. Ja pierdzielę, takiej bitwy nie pamiętam, kiedy robiłem ostatni raz. No ale powiem tak, trzeba odkuć, trzeba odkuć. Ja aż nie mogę, nie pociągnę tego na siedząco. Muszę wstać, nie? Kurde, zobaczymy. No mamy przed sobą jeszcze 3 skrzynki. Jak na razie jest tragedia. Weź coś sypnij, no weź coś sypnij. Nie. Nie. Nie gadaj. Nie gadaj. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Powiem tak. Jest naprawdę lipa. Straciliśmy kupę. Kupę szmalu. Wszystko to, co wczoraj wygraliśmy, straciliśmy. Ja nie wiem, czy ja tego nie odpuszczę. I chyba tak zrobię, widzowie. Albo nie. Odpuszczają to tylko frajerzy, nie? Oczywiście przepraszam za to słowo. I lecimy sobie tutaj. Pyk, pyk, pyk. Ja już nie wiem, jakie ja mam skrzynki dawać, powiem wam szczerze. Ale polecimy sobie teraz, no grubiej chyba jeszcze nie było na tym kanale. Jestem pewny, że grubiej na tym kanale jeszcze nie było, ale to jest taki film, gdzie po prostu trzeba. Trzeba, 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 nie? Dobra, lecimy. Weź coś sypnij, weź coś tutaj sypnij.
Level upa jeszcze dostałem. Dawaj, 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 no. Isamu. No cyknij jakąś drogą kosę, no. 1400 zł, co tu jest? 10 koła jest do wygrania. A my wygramy 100 zł. Tutaj 5 koła. No. No kurde, co? Dobra, wygramy to. Nie, przegramy to! Dobra, widzowie. Kończymy, kończymy. Teraz poznacie sobie jeszcze jakiego skina możecie wygrać w tym materiale. W tym materiale, widzowie, macie do wygrania taką AWP, więc jak chcecie ją wygrać, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem na moim kanale i w komentarzu napiszcie... Kurde, co możecie napisać w komentarzu? Czekajcie, niech ja pomyślę. Coś napiszcie w komentarzu, a w komentarzu napiszcie, jaka jest u was pogoda. Może tak. Ja teraz akceptuję skina, żegnam się z wami, widzowie. Niestety nie zawsze się wygrywa, w tym przypadku no niestety nam nie weszło. Także co, trzymajcie się, widzowie, do następnego, do jutra i elo.